Dzień, dzień, dzień dobry, cześć, cześć wszystkim. E, no właśnie, jestem w pomieszczeniu, w którym się nazywa Piwnica, w Poczesnej, w podczęstochowskiej miejscowości. No i właśnie, jest okazja do przechwycenia ponad, no albo około dwóch tysięcy kaset, żeby było ciekawiej. Jest to akcja z wypożyczalni, żeby było... Mamy kasety tutaj z wypożyczalni. E, dokładnie, e, plus, czyli oryginały, plus nieoryginały. I tego jest, jak widzicie, tyle. To są wszystko banany albo, nie wiem, kartony e, z kasetami właśnie z wypożyczalni i nie tylko, bo, bo są też nagrywane. Mam okazję akurat teraz to wszystko sobie na spokojnie przeglądnąć, bo kolej sobie poszedł na fajka i nie wiem, czy ja tego jest. Nie wiem jeszcze nawet, jaka jest cena. Tu zobaczcie, to są wszystko, nie wiem, czy to widać, ale to są wszystko kartony właśnie z kasetami. Tam pewnie już nie widać nic, ale tam możecie mi uwierzyć, jest dwa, cztery, sześć, chyba z dziesięć kartonów. I tam z tyłu jeszcze, o tutaj, ta, ta, ta szczelina też pewnie nie widać, no niestety. Ale o, tutaj bardziej chyba w tą stronę wam pokażę, bo ja się tam nie mogę dostać. O, i tam na dole jest cała sterta, moi państwo, kaset. Tutaj to wszystko, tu, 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 to, to wszystko, to są oryginały. I nie wiem, muszę to sobie, bo ja mam jeszcze chwilę na to, żeby, żeby to pooglądać. No i podjąć